Hej, kochani. <laughs> Macieja nie ma, kochani. Macieja nie ma, ale jest Teodor, jakby ktoś pytał. Mamy tu Stefana. Stefan gdzieś poszedł, nawiał. Ale mamy Teodora. <laughs> To są moje ulubione kury, jakby ktoś pytał. Kochani, nie samym miodem człowiek żyje. Lubię też jajka, kochani, i to jest mój ulubiony kurnik. No i tutaj proszę bardzo, pan i władca za chwilę wyskoczy. To nie jest Stefan, to jest młody Stefan. Drugi Stefan jest jeszcze na polu, a Maciej tutaj nie wchodzi. Maciej to to jest ten gęsior, o którym wam mówiłam. A jakby ktoś sobie chciał taki kurnik postawić, kochani, to polecam, naprawdę. Grzęda na jednym poziomie yy, sprawia to, że nie ma dużej dominacji u kur. Jak dajemy grzędę z góry na dół, to te najsilniejsze kury zawsze będą u góry, te dominujące, i tam narasta dominacja. Jedna płaszczyzna, kochani, daje równość. I to jest dobre światło u kur, to jest słabe, troszeczkę lampę muszę inną kupić. Tutaj mam na górze. Fajna, ale dziadowska, za słabo świeci. Kury o tej porze roku potrzebują światła, kochani. No i oczywiście dużo jedzenia. Część jedzenia jest na zewnątrz, ale mam też, kochani, jedzenie w środku i tu jest stały dostęp do pszenicy. Nieraz tu jest jeszcze owies, nieraz jest jeszcze pszenżyto. Różne zboża są sypane, ale najczęściej jest pszenica, żeby kury wiedziały, że mają dostęp, szczególnie w zimie, kiedy jest stres spowodowany pogodowy. Kury potrzebują wiedzieć, że mają zabezpieczenie i wtedy się nie stresują. Tu jest, kochani, czekajcie, bo jakoś się już chwalicie. Tutaj są drzwi, tu, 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 bo tak, tu mam jedne drzwi, przez które jest czyszczony kurnik. Tam mam wyjście kur, które sobie one operują. Później tu mam jedne drzwi i tam mam jeszcze jedne drzwi. I te drzwi są tutaj po to, żebym miała, czekajcie, ja sobie zamknę, bo despetnice mi tutaj za chwilę będą chciały uciec. A tu mam, kochani, zagrodę, w którym mam zrobione ym, wejście, że sobie nie wchodzę y, do głównego kurnika, tylko kury przychodzą tutaj znosić jajka. A to jest despetnica, która mi po prostu nawiała i właśnie teraz przychodzi i sprawdza, co się dzieje. Cieszę się, że sama chciała wejść. Czekajcie, zamknę sobie drzwi, jak weszła. Teraz ją wpuszczam do drugiego pomieszczenia, bo to pomieszczenie zamykam na noc. Bo jest, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, o ty pieronica, o ty pieronica. To pomieszczenie zamykam na noc, żeby mi nie wchodziły kury do gniazd. Nie zamykam na zamki, u mnie wszystkie, wszędzie są takie podnóżki, żeby mi po prostu odjeżdżały, więc sobie tylko przystawiam. Paczki na jabłka rewelacyjne, nie wszystkie lubią kury, one sobie i tak wybierają dwa, trzy gniazda, w które wchodzą po dwie, trzy kury. I kochani, tam znoszą jajka, ale zawsze jest kilka więcej, żeby miały wybór, bo tak jak i ludzie, tak i zwierzęta lubią mieć wybór. A tutaj jest, kochani, zewnętrzna ściana, czyli tu wchodzimy właśnie po jajka, żeby nie stresować kur. U mnie wszędzie są trociny, a w gniazdach słoma. Tu mamy piękny wieniec, tak żeby było pięknie. <laughs> No i zasuwka oczywiście, tak żeby było wygodnie. A Maciej, Maciej jest za tymi drzwiami. Macieju!
Nie, nie, teraz jest cichy. <laughs> Tam jest Maciej i Stefan. Ale Maciej niestety nie wchodzi do tego kurnika. No, jest trochę za małe wejście. No i on po prostu ma swoje klimaty. Jest wypuszczany później stąd. No i tyle. Widzicie, przyszła sobie z pola, pójdzie, podziubie, podziubie. I to jej też sprawia przyjemność. A ja się cieszę, że tam coś jest dobrego. <laughs> Pamiętajcie, jajka są bardzo zdrowe. Nie słuchajcie, że mają dużo cholesterolu. Jajka musimy jeść. To jest białko w najczystszej postaci. I tu będą głosy, że nieprawda, mi służą. I życzę, żeby wam też służyły. A jak nie chcecie oczywiście, to nie musicie jeść. Miłego. Tak tylko wam chciałam jeszcze pokazać, że oprócz kur jestem też rolnikiem. <laughs> Rolnikiem pełną gębą, kochani. Od chyba piętnastu lat. Nie pamiętam już kiedy poszłam na KRUS. Wcześniej byliśmy, oczywiście jestem też z rolnictwa, urodzona na, w mieście. Później rodzice się przeprowadzili na wieś, założyli gospodarstwo, więc wychowana troszeczkę później na gospodarstwie. No i kocham rolnictwo. To trzeba kochać, kochani. Tutaj nie mówimy rolnikom, że przecież wam się to opłaca, że kto wam każe. Kochani, to się kocha. Tak jak się kocha pszczoły, tak jak się kocha bycie, nie wiem, wędkarzem, piekarzem, piwowarzem i tak dalej. Rolnictwo trzeba kochać. To jest bardzo ciężki kawałek chleba. Ale nie zapominajmy, że to właśnie, kochani, z tego zboża, dobrego zboża, robi się najlepszy chleb. Zdróweczka.